Tomasz Słodki, witajcie w kolejnym odcinku naszego programu Home News. Dziś z Sejmu, bo tu właśnie trwa spotkanie Europy Plus, ale na chwilę przenieśmy się na Wilczą 23/29, gdzie 7 września 2013 roku odbył się Dzień Otwarty.
Domem Wszystkich Polska w moim regionie jestem praktycznie ja sam, aczkolwiek w ciągu ostatniego miesiąca starałem się znaleźć osoby, które również byłyby zainteresowane aktywizacją i które chciałyby działać razem ze mną w ramach właśnie stowarzyszenia. Do tej pory udało mi się znaleźć dokładnie 6 osób.
No i ja staram się jakieś tam inicjatywy społeczne cały czas robić, czym się zajmowałem już od dawna, tak, jakieś różne, a to światła, tak, żeby było bezpieczniej, kamera na przejściu, czy kwestia śmieci w lesie, czy kwestie podejmowania, nie wiem, problemu, że skład pociągu za mały, czy śmieci na ulicy, czy zły odbiór śmieci, no takie najprostsze rzeczy, najłatwiejsze, oddolne.
Tak właśnie wyglądał Dzień Otwarty w Domu Wszystkich Polska przy Wilczej 23/29. Pamiętajcie, że na naszym Facebooku i YouTubie cały czas będziemy wrzucali kolejne materiały właśnie z tego spotkania. A teraz przenosimy się na chwilę do Sejmu, gdzie m.in. Ryszard Kalisz przemawiał na temat przyszłości Polski na spotkaniu Europy Plus. Zobaczcie, jak było.
Polska was potrzebuje. Polska was potrzebuje, żeby Polskę zmienić, a w szczególności zmienić system polityczny, który po 23 latach doszedł do swojej karykatury.
Jeśli chcecie wiedzieć więcej, kliknijcie w jedynkę, tam relacja z Dnia Otwartego Domu Wszystkich Polska. Pod dwójką Ryszard Kalisz odpowiada na pytania. Jeśli macie do niego pytania, zadawajcie je na naszym Facebooku. Będziemy raz w tygodniu starali się nagrywać odpowiedzi i codziennie o 21 wrzucać je na naszego Facebooka. Jeśli Wam się podobało to wideo, łapka w górę, a jeśli chcecie dołączyć do naszego YouTube'a, to subskrybujcie na dole. To tyle na dziś. Do zobaczenia.